W takim razie ja zaraz zamykam paczkę, a wy takie paczki możecie właśnie zamawiać sobie, bo ta paczka zaraz trafi w ręce mojego widza bądź widzki, zobaczymy. No i oczywiście pamiętajcie, że taką paczkę możecie również wy zamówić z linku w opisie w Palion Style. Zapraszam. Ale moi drodzy, przed moim domem jest, nie wiem, czy to jest bomba, wygląda, jakby miało coś wysadzić, widzowie. Zaczynam się bać, zaczynam się obawiać o palionowo, bo to nagle znikąd się pojawiło i musiał ktoś to podłożyć. Także zobaczymy, widzowie, co kto wie na Palionowie i o co tu chodzi, widzowie. Tak, no muszę wam to w sumie pokazać, bo nie wiecie, o co chodzi, ale zanim wam pokażę tą śmiercionośną bombę, moi drodzy, to musicie zostawić tutaj subskrypcję na tym kanale, wpaść na Palion Style, piękne rzeczy są na sklepie, zapraszam serdecznie, wykupujcie wszystko, co mamy. I patrzcie, brylok Lolo będzie już niedługo, także nastawiajcie się, patrzcie, takie piękne bryloczki. Przyznam, mega duże rzeczy jest na sklepie, także jak mnie lubicie, widzowie, to dołączcie do Palion Style, a ja wychodzę na balkon i co to jest? Ktoś tam biegł. O!
Kurde,
Halo!
Ty!
ej, co to jest?
Co wy tu robicie?
Wy jesteście niepoważni, nie?
Cześć.
Co ty zrobiłeś?
Powiedz mi, czy to jest bomba?
Ja nic nie robiłem.
Tak, to jest bomba, ja wam coś powiem.
To jest bomba. Bum.
Ja już kiedyś takie coś przerabiałem, nie?
20 minut?
Ja chyba 100 minut i do czego?
No błagam was, chyba ze żarty robicie.
Do wybuchu 20 minut, no co ty jesteś głupi, przecież jest napisane 20 minut, za 20 minut kabum.
Kto to pierwszy zobaczył tą bombę?
Dobra, ja sobie jadę, nie?
No
Ja.
Ja nie wiem.
nie, to jest mój samochód.
Kurde!
Kto to
Ja
Są dwa
pierwszy zobaczył?
widziałem pierwszy.
scenariusze. Dwa scenariusze.
Ja.
Albo budujemy coś pod spodem, albo uciekamy. Ja jestem za ucieczką.
Ja
Nie.
Co,
zabudowaniem.
Nie, budujemy bazę, budujemy
ja chyba też.
Nie budujemy, nie ma szans, że to
bazę.
Jak bazę?
No trzeba to przetrwać, to jest tylko bombka.
przetrwamy, to jest za duże.
A da się tak
Bombka.
Bombka, bombka.
przetrwać pod ziemią.
Pompka? Ty widzisz te liny?
Czekaj, czekaj, no Lolo, ty to powiedziałeś, że widziałeś to pierwszy, no to jak to się stało?
No.
Widziałeś kogoś?
No dobra, to wyglądało tak. Ja idę sobie do kwieciarni, normalnie do pracy, patrzę, nagle wielka bomba. Myślałem, że to dostawa nowych kwiatów.
Czemu przed moim domem i przed twoim jest idealnie?
Bo to jest centrum Papilionowa, no nie widzisz?
Ale gigant, dobra, dobra, nie, i budujemy bazę, zbierajcie rzeczy i budujemy bazę.
Dobra, dobra.
Dobra.
Nie, nie ma szans.
No to buduję. To nie, to nie ma.
Ale co, Dave, nie masz szansy, co ty?
Nie ma szans. Ja już kiedyś takie coś przerobiłem. Ja nie mam zamiaru z wami tutaj tego budować. Ja uciekam. Nie
Gdzie ty
A gdzie jesteś?
będę brał w tym
idziesz?
Co, jak to ucieka?
udziału, ja chcę jeszcze przeżyć.
Co ty?
Ja mam życie młode, jestem za młody, żeby umierać od jakichś durnych bomb
Ty!
No ty chyba se żarty robisz, ty uciekasz!
atomowych. Na razie, hasta la vista.
Ja nie mogę.
Tchórz!
Jaki boomer, nie?
No uciekł, no po
Masakra.
Głupi!
prostu uciekł.
Dobra, Dave to jest taki tchórz, nie? Że ja nie wiem.
Nie mogę, dobra, zostaliśmy sami, panowie, sprawa, no dobra, zostałem z
To jest.
No dobra.
12-latkiem i z 5-latkiem, ja nie dam rady.
Kurde.
No to ej, jestem mądrzejszy niż on dwa razy.
Nie dam, dobra, nie, dobra, przestańmy,
2,5.
Ja jestem silniejszy.
okej.
Nie.
Zbierzcie jakieś obsydiany, jakieś mocne rzeczy, z których możemy zbudować bazę i schowajmy się przed tym po prostu.
Dobra. No dobra, na luzie, nie?
Dobra, a można ukraść.
Co mówisz, Bolo?
Można ukraść.
20 minut!
Obajdy.
Szybko, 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 szybko.
Chowajcie się! Panowie, to nie są przelewki, zostało mniej niż 20 minut, musimy zbudować szybko bazę.
Damy radę, damy radę.
O, mam nadzieję,
Dobra.
Zbieram mlecze.
że wszystko macie gotowe. No wypchałem ekwipunek po brzegi, także zapraszam za mną.
Ja też mam.
Ja też ukradłem.
Co?
Co?
No kurde, co?
Dobra, nieważne, nieważne, to już się ukradłeś, to jest najmniej ważne teraz tak naprawdę.
Giniemy, to co?
Najlepszym miejscem wydaje mi się, że będzie dom taty hejtera, bo jest z bedrocka.
Czemu?
Zbyt droga jest, faktycznie.
Tak, to będzie idealne.
Faktycznie.
Także uciekajmy od tej bomby. O nie, 18 minut!
Jak 18?
Nie mogę, nie mogę, dobra, dawajcie, kopiemy.
Dobra, szybko.
Zróbmy to w tym miejscu. Nie mamy drabiny, ale zrobimy.
Dobra, to zróbmy dziurę jakąś. Ja mam
Ty, a ma...
Chodźcie, kopiemy, tak.
drabinki.
Dobra, no, dawaj.
Cyk, cyk, cyk.
O kurde.
Kop, kop, kop.
Kopcie, kopcie. Ej, co to?
Kopu, kopu,
Ej, coś ci tu zrobił?
Patrz, co to za miejsce?
kopu.
O kurde, jakie jest zrobione.
Ej, patrz idealnie!
Co to? Co?
Ja przesunę. Co to jest w ogóle, ty?
Co?
Patrz!
Ej, rozbudujemy to, rozbudujemy to.
Ty, nie wkopię
Czekaj.
Będzie super.
się tu, bo to jest bedrock.
Mamy bedrock, patrz! To nas ochroni. Tylko poczekaj, co to jest za miejsce?
Nie, ale do końca?
O kurde.
Kurde, to jest tyle bedrocka, my tu zginiemy.
Ja nie wierzę. Przeszukajmy całe to miejsce szybko. Trzeba przeanalizować.
Dobra, dobra, coś tu jest.
Czy żeby nie było dojścia. Tu jest niby jakieś wyjście.
Tu jest, wiesz co, jest trochę miejsca, gdzie można wejść, ale zobacz, jest okej.
O kurczę. Muszę zniszczyć, to muszę zniszczyć. Dobra, cyk, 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 cyk.
Ej, otwórz tam drzwi!
Chociaż!
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Otwórz drzwi!
Jakie drzwi? Gdzie wy jesteście?
Może kurde,
No drzwi otwórz.
Co wy zrobiliście?
zamknęliśmy.
Bo to jest w jedną stronę otwarte,
Chodźcie.
Dobra,
dzięki.
Trzeba to zamurować zaraz. Dobra, jednak to trzeba. Zamurujcie tą dziurę jednak, to co tu widzicie.
Dobra.
Ja tu zrobię wyjście, nie wiem po co to skopywałem.
Dobra. Ja mam obsydian taki specjalny.
Ale się trzeba skupić.
Ty, a nie chcecie się wkopać niżej niż tu?
No jak niżej? No przecież mamy bedrock, nie skopiemy się niżej.
Tu mamy bedrock.
No dobra.
Możemy... Jakby to zrobić? Ewentualnie pod tego bedrocka.
No właśnie, podrobić, nie?
Ale nie wiem, czy ten bedrock nie jest do końca, zobacz. Ej, co to?
Czekajcie, ja tu robię... Tu będzie wyjście.
Czy wy to widzicie, co tu się dzieje? To odkryłem coś znowu.
Co? O kurde!
Już patrzę, już patrzę.
Jakie wejście, dobra, zamuruj to.
Cyk, dobra, ja tu muszę klapą przykryć, dobra.
Dobra.
Cyk, cyk.
Dobra, syn.
Co to?
Idę do was, idę do was, idę do was. Pokaż, co jest.
Dobra, dawajcie obsydianem, obsydianem wszystko.
Jakim obsydianem?
Patrz.
Mam, ja nie mam jakoś dużo, wziąłem całe jaki miałem.
Tutaj coś jest.
Zobacz, zobacz.
Zobacz.
Ej!
Tutaj... Co?
Co to?
O kurde, co to jest?
Dobra, przerabiamy to na obsydian.
To...
No przecież mamy
Przerabiamy to wszystko na obsydian.
Wszystko, wszystko!
gotową bazę mamy.
Zobacz.
Dobra.
Ja nie mogę, dobra. I ja robię swój pokój, to mój pokój jest.
No jak to twój pokój, no?
Rezerwujcie sobie, to mój pokój.
Ty jesteś głupi, jaki pokój? Nie ma pokoju, zginiemy.
Tak mało czasu mamy, nie wytrzymam.
No nie, no weźcie swoje pokoje, no ludzie, damy radę.
Zginiemy wszyscy.
Dobra, to trzeba jakoś zamurować z góry, kurde.
Damy radę.
Dobra, muruj to muruj, dobra, i teraz drzwi tu, drzwi trzeba.
O, dobra, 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 dobra. Będzie nisko, będzie nisko, trudno, to już jest tylko i wyłącznie bezpieczeństwo.
Ta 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 ta.
Trzeba zamurować te drzwi, czekaj, dokąd to jest w ogóle?
O.
Co tu?
Nie wiem, a dobra, patrz, tu teraz dobra.
Tu jest wyjście, tu nas rozsadzi!
Dobra, nie,
Dawaj, a może...
Poczekaj, tu trzeba warstwę większą zrobić.
no to bedrockiem, bedrockiem, znaczy tym, obsydianem.
Grubę, no, grube drzwi.
Dobra.
Grube drzwi.
To zobacz.
Dobra, rozwalamy te drzwi, tu nie może być przejścia.
Czemu?
Git, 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 git.
No. Lawa!
Sufit trzeba, sufit, sufit, sufit.
Sufit, cały sufit.
Dobra, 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 całe, całe.
Ja robię sobie pokój.
Kurde, taki krótki.
No nieważne, bazę se zrobisz większą, to będą tylko korytarze.
No dobra, ale...
Zaraz będziemy bazę robić.
Ja i tak w sumie jestem krótki.
<laughs> Co ty gadasz?
No to prawda.
Co?
Bo no, jesteś krótki, chociaż trochę humoru mamy, widzowie. Ja mam nadzieję, że się palionowo nie skończy.
No.
Ta bomba jest faktycznie aż tak mocna, no wygląda na ogromną, także...
Kurde, ale kto to w ogóle zbudował?
No, wygląda jak niesamowity wybuch.
Nie, nie, proszę, nie, nie mów tak nawet, błagam.
No tak, no mi się
Ej, a kto to zbudował?
No, nawet tak nie mówię.
wydaje, że będzie wielkie boom.
Ja nie mam pojęcia, kto to zbudował, nie? Ale to jest...
Ale to? No to jest pod domem to hejtera, nie?
Tylko najgorzej jest to, że jak my tu przeżyjemy, to nawet nie będziemy mogli wyjść, bo będzie jakaś radiacja.
Ej, ej, a może to jest właśnie jakaś tajna baza taty hejtera, o której wy nie wiedzieliście?
To?
No możliwe.
Jakiej lata?
Jak ty to obudowałeś dobrze?
No co?
Ej, ale kurde, fajny obsydian, taki świecący.
Fajny, nie?
No, taki mocny.
No.
Bolo, buduj bazę, tu naprzeciwko, weź tą lawę usuń.
Którą nawet? Dobra, ja zamuruję tą.
Tu. Tu działaj,
Dobra, dobra.
<laughs>
rób sobie bazę. Ja robię tu. Wziął ktoś, błagam, powiedzcie, że wzięliście jakieś nasionka i wodę.
To najlepszy pokój na świecie. No tak.
Wodę? No pewnie.
Dobra, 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 na szczęście, na szczęście.
Dużo wody mi mama każe pić.
O nie, <laughs> dużo wody mama każe pić.
To ja zrobię nieskończone źródło może. Czekajcie, ja zrobię nieskończone źródełko.
Teraz będziemy musieli oszczędzać wodę, ale okej, ja tu kopię.
Ja bym to zamurował całe.
Masz tu pokój? A masz tu pokój?
Jaki pokój?
Jaki pokój?
No ty, Bolo.
Nie, ja mam tu.
Nie, to jest mój pokój, no to jest,
Tu ma!
To.
ja do tego robię.
Kopię! Musimy wykorzystać ten bedrock.
Ale on jest za duży na jedną osobę.
Cicho.
Proszę. Co tu jest?
Jesteś idealny.
Powinien być mniejszy.
Ja tu coraz to nowe rzeczy znajduję.
Nie, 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 nie zamurowuj tego, to będzie woda.
A, czemu?
Ej, co to jest?
A, dobra.
Co?
Patrzcie na to.
Co?
Gdzie ty jesteś?
Klątwa.
Co to?
To jest od Xa.
Co to jest?
Co?
Patrzcie, co się dzieje.
O kurde. Jakaś historyjka.
Stare rzeczy, stare rzeczy. Dobra.
Co to jest?
To trzeba rozwalić jakoś. Jak rozwalić? Tego obrazków się nie da rozwalić.
Ja tu nigdy nie byłem.
Jak się to rozwala?
Dobra, nie, nie rozwalamy, nie rozwalamy. Ja sobie dam obsydian.
Ty robisz sobie tu pokój?
Tak, tu robię pokój, tu robię pokój.
Kurde, czemu masz pokoje, a ja nie mam?
Dobra.
No to kop, czy ja dopiero go wykopałem teraz.
No to znajdź se.
Dobra, ja będę, dobra, bo znajdę.
Tu, w tym miejscu zrób.
Dobra, dobra.
<laughs> On ci chciał się
Ale
Dobra.
wkopać do ciebie.
tu będzie woda chyba, nie?
A nie, przejdę, dobra.
Wodę zaraz zrobimy i cały ten. Zaraz zrobimy całą farmę, czekajcie.
No dobra, dobra.
Zaraz zrobimy całą faremkę, ja tylko zrobię sobie mini, mini bazę chociaż. Taką przedwybuchową.
Ja chcę przejść.
Nie wziąłem łóżka! O, lolo, no ty masz!
Ja chcę... Ale ja mam wełnę dużo, patrz, patrz.
No to będą żółte, niech będą, no to nieważne, że będą żółte.
No, będą żółte, ja mam pewnie wełnę.
Nieważne, nieważne, że będą żółte, poradzimy sobie z tym.
A ja mam łóżko swoje, także mogę wam odstąpić białe, jak ktoś chce.
Białe masz?
A niebieskie?
No, no nie mam barwników, o no.
Tak, bo w pokoju było białe.
Ja bym chciał niebieskie.
<laughs> Nie mamy barwników.
No to nie będziesz miał niebieskiego.
Nieważne, to jest najmniej ważne, czy kolorowe łóżko, czy nie. Teraz to trzeba się uzbroić, to ma wszystko działać. Kto wybuchnie?
Damy radę.
Kurde!
13 minut, nie no, błagam.
Ej, synu! Już!
Błagam, przecież to jest tak mało czasu.
Damy radę, no spokojnie, czekajcie, ja tu mam skrzynki.
Zobacz. Ja już mam swój pokój przygotowany.
Gdzie?
Już?
Pokaż.
No tutaj.
Jak
No przecież to będzie
Patrz.
przygotowany już.
nieskończone źródełko wody, co ty... No nie.
Ja będę leżał na tym, w tej wełnie.
On się nie nadaje, on się nie nadaje do robienia tajnych baz.
Braknie mi obsydianu, czy ktoś?
Pewnie.
Dobra.
Tak, ja ci dam
Proszę, jakiś obsydian.
Ja mam płaczący.
trochę jeszcze, ale ci jeszcze dam więcej zaraz.
A ja
Dobra, dobra, dobra,
Bo
mam taki, co płacze obsydian, taki
dobra, dobra. Cyk,
ja muszę
niedoretowy.
cyk, cyk.
spalić itemki, bo za dużo.
Dobra, ja to zrobię taką podłużną bazę. Ja jestem ciekaw, jak to u was tam wygląda.
Uuu.
No normalnie, no, ja jestem obsydianowy.
Ja już mam pokoik piękny.
Dobra, ja na razie nie patrzę, potem zobaczymy, kto się najlepiej uzbroił. Pamiętajcie, obsydian sobie włóżcie tam ten.
Dobra.
Bo normalnie na krawędzi daję obsydian, a potem daję na boki...
Wiadomo.
No, z tą zieloną terakotę taką.
A, bo ty zielony robisz taki cały, tak?
No tak, tak, żeby był jakiś kolor, chociaż nie tak ponuro.
No, bo tak to byłoby ponuro.
Dobra, kopię to dalej, kopię to dalej, tylko się tak wolno kopie, a ja to chcę już skończyć. Dobra, tutaj jeszcze wyżej to muszę!
No.
Nie mogę!
O kurde, chyba mamy przypał.
11 minut!
Ej, ty!
11 minut, ja nie mogę. Nie, zdążymy na spokojnie.
Dobra, ale kto to kurde w ogóle pisze?
Ale Dave zginie, on sobie nie zdaje sprawy, co się stanie.
Nie, bo on pewnie poleciał bardzo, bardzo daleko, wiesz?
Nie.
Ale co mu to da? To radiacja, przecież to jest taki wybuch będzie.
Ale on pójdzie do lasu i nic mu nie będzie.
No jak pójdzie do lasu żaba?
No nie, jak to do lasu.
Ja nie wierzę.
Ja w lesie przeżyję wszystko.
Chwila, moment i go nie ma.
W lesie da się przeżyć.
A on uciekł.
Czemu kurde?
A zabezpieczę.
Co ty robisz? Czemu ty dajesz takie coś?
No co? Bo, ale patrz, bo ja zabezpieczam, jakby ktoś chciał tu przyjść.
O, jeszcze został mi stak, błagam, niech to
Ale
To nie wejdzie.
starczy.
przecież to są kolce, to my się sparzymy na tym.
Proszę. Jakie kolce?
No my nie, no zostaw.
No on patrz co robi, pająk, weź to kurde, zatrzym go.
Jakie kolce?
No co?
No patrz co robi.
Ja...
Ej, ale to trzeba, wiesz.
Co ty robisz?
No nie, no dobrze, patrz.
A, że takie przejście niby.
Przestań.
A nie idź tam.
To boli.
No nie wiem, no nie wiem, nie, niech tak zostanie, niech tak zostanie, już nie mam miejsca, dobra, kopię dalej. Bolo, Bolo, ty kop, bo ty zaraz zginiesz.
Dobra.
Ja już jestem gotowy, ja zrobiłem.
Jak gdziekolwiek będzie jakiś kamień dirt, to wybuchnie i nas nie ma, także musicie
No tak, nie ma szans.
Zobacz, zobacz, zobacz.
zalepcie wszystkie dziury, jakie macie, błagam.
No oczywiście, ja już to zrobiłem.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, trzeba się skupić, trzeba się skupić.
Nie.
Tutaj jeszcze, tu trzeba wykopać, tu trzeba wykopać.
Dobra, tu mam itemki. Ej, a tutaj też trzeba to zamurować.
No ja tu muruję właśnie wszystko.
Dobra, cyk,
Dobra, tutaj.
To muruj.
cyk.
Tu.
Szybciej.
Cyk, dobra, tu elegancko. Jeszcze podłoga, nie!
No jak, ty tak wolno robisz?
Co wolno robię?
Papilon?
Kopię cały czas, chcesz mieć gotową bazę.
Nieprawda, to ja... Nie, wiesz co, nie.
Dobra, zrobiłem.
<laughs> Gubisz się w zeznaniach.
A.
Kurde, to jest wiele dziur. Ej, a ty jesteś pająk, kurde, zakopany, nie? W dircie.
No patrz, co tu się dzieje!
Ale zakopower.
Weźcie te rzeczy!
Okej.
Tu mam taki syf, tu mam, już to kopię tak długo.
Kurde, ja nie byłem.
Ja nie wiem, czy ja wyrobię, nie? Czasu już jest tak mało, już mniej niż 10 minut zostało. Także ja nie wiem, nie?
Ty na pewno.
Jak to będzie wyglądać z nami.
Ej, dobra.
Ej, co ty mi tu postawiłeś?
<laughs>
Lolo! To marnujesz czas, przecież my tu walczymy o śmierć i życie, a nie jakieś zabawy. O, jak wiedziałem, że jak z dzieciakami będę tu, to będzie ciężko.
No dobra.
Jak zginiemy,
Dobra,
8
to przez niego.
dobra.
minut, 8 minut. 8 minut.
Ale ja mam już taką nawet, ale ja tutaj dam kolor dodam.
Tutaj. Ej, dobra, co ty kurde masz takie coś?
8 minut.
Co?
Dobra, podłogę muszę zrobić.
No, co to jest, ty? On się urządził jak jakaś księżniczka, nie? W tym pokoju.
No ty jesteś księżniczka, no proszę mnie nie wyzywaj.
Co on zrobił?
No kurde, on ma wszystko w nim. To jest oszustwo.
No czekaj, ale bo... No bo on miał... Ja nie wierzę, no bo on miał od razu gotową bazę. Ten jeszcze postawił to obsydian, no nie mogę.
Zobacz, ja sobie mogę pomóc, jak chcesz, nie?
Pomóż, pomóż.
<laughs>
Ale co, trzeba rozwalać?
Kopać, kopać to.
Zobacz, kopiemy.
Ta, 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 ta.
Dobra, nie, tu nie ma być wojna domowa.
Ty, ale kurde, przecież on jest głupi. My zaraz giniemy, a on se pranki robi.
Lolo, co to za pranki w takich czasach?
Ta, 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 ta.
Jest bomba.
Ja se urządzam dywanek.
Nie, mi tu coś śmierdzi.
On se dywan robi w bazie, nie mogę, nie.
Mi tu śmierdzi coś.
Tam też dam, o już nie mam, no niestety.
Nie mogę, naprawdę.
O, ale patrzcie, jaki mam fajny kolor, taki, zobacz, patrz.
Ej, dobra, podłoga. A zielona?
Zielona, zielona, podłoga akurat zielona.
Ej, co ty robisz?
Co ty robisz?
Ale no blok, ale ładnie, to będzie designersko.
Weź to!
Wypadł stąd, kurde, Lolo, bo zaraz się walnę.
Lolo, ty jakoś trolujesz cały czas.
Wypadł stąd. Nie macie tu, kurde. Patrz, co on robi, nie?
Przestań. Nie, dobra, Lolo jest dziwny dzisiaj.
Ej, zobacz, zobacz, ja się tak nie bawię, no.
Lolo!
Umrzemy zaraz, zobacz, Palion, może obsydianem.
Przestań! Czekaj, ja tu kopię, zaraz, zaraz to porozwalam.
Zróbmy to może.
Mamy 5 minut, no nie mogę, ten mi tu stawia.
5 minut, zobacz.
Chcę, żebyśmy zginęli przecież. Dawaj ścianę, dawaj ścianę, dawaj ścianę.
Ej, kurde, kurde. Szybko, szybko, ja tu nawet nic nie widzę już.
No nie, brakło mi obsydianu, potrzebuję obsydianu od kogoś.
Dobra, trzymaj, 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 trzymaj.
Ja mam.
Proszę. Proszę. O.
Wyrzucam ci jak najwięcej.
Czekaj, bo nie mogę tego podnieść.
Szybko.
Dobra, mam, starczy mi, starczy. Dobra, wszystko zabudowane.
Zobacz, zobacz.
Ja nie wierzę, co on tu narobił!
Ej,
Panowie, a jakieś, nie wiem, zrobiliście jakieś farmę? No jakie ty mlecze tu dajesz?
jakie fany.
No farmę mleczy zrobiłem.
Tu musi być farma, ale z jedzeniem, jakieś jedzonko tu daj.
No ale ja mlecze będę jadł, no.
Nie mogę, nie mogę, nie dam rady, ja nie podołam.
Zobacz, ja sobie idę łóżko postawić.
No ale czego?
Ja nie podołam, ja nie podołam, ja nie podołam.
Nie, nie, jesteście dziwni chłopaki, naprawdę, panikujecie.
Ja nie... Ty się jakoś tak dziwnie bawisz.
Ale co?
Zobacz, Lolo mi kurde zielone bloki dał, znaczy żółte.
Ja nie, 2 minuty?
Tu, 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 tu.
Jak 2 minuty. Dobra, zaraz będzie wybuch, ty.
No co? Drzwi dawajcie żelazne!
Ty widzisz, co robi? Widzisz, co robi pająk?
Czemu ty nie masz nawet drzwi w bazie?
Ale, no bo, ale bo ja mam coś takiego.
Co masz?
Ej, on się daje, kurde, mlecze się stawia.
To ci nic nie da.
No dam, lecę mnie uchronią od wszystkiego.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Szybko, trzeba robić.
Zobacz.
Jedzenie trzeba tu zrobić.
Jestem gotowy. Ten.
Nie, nie jesteśmy jeszcze gotowi.
Dobra chłopaki, zaraz będzie bum bum bum, także musicie się schować, bo będzie bum bum bum.
Nasiona.
Nie, ty jakieś żarty z nas robisz. Czemu? Ty się nie boisz?
No nie, no co, no będzie bum bum bum. No boję się, ale nie ma czego, nie?
No jakoś tak chyba nie bardzo.
Znaczy bum, bum, mamy taką bazę, no że będzie super.
Jakoś tak chyba nie bardzo.
Dobra, pająk.
Dobra.
Dobra chłopaki, pogadajmy przy tym stole.
No nie, bo te dywany tu są. Weźcie te dywany, nie mam miejsca w
Gdzie
Pogadajmy przy tym
eku.
ty jesteś?
stole, słuchajcie.
Gdzie ty jesteś?
Nie, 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 ja mam pomysł,
No to ej,
Ej, nie.
patrz.
chodźcie do stołu.
2 minuty.
Jest za mało czasu mamy, żeby do stołu.
Chodźcie do stołu. Pogadajmy sobie, słuchajcie.
Kurde, głupku, weź to wyrzuć. Zaraz wybuch.
Patrzcie, co ja robię, mnie to nie interesuje, ja robię... Ja się zaklejam.
Co?
To mnie ochroni.
Co ty robisz?
No.
To jest amortyzacja mojego życia.
Ej, co ty robisz?
No, tam gadasz głupotę.
Ej, kurde, dobra, ja też idę.
Bolo, chodź tu, niech Lolo zostanie, bo nas troluje.
Dobra, on się zginie.
Zobaczymy, czy tak cwaniaczy, czy będzie tak kolorowo za 30 sekund, czy będzie tak
Ja mam jeszcze dirta.
No.
kolorowo.
Dobra, czekaj, trzeba wylepić.
Ej.
Dobra, chłopaki,
Ciśnij, ciśnij.
Szybko.
odliczamy wspólnie, odliczajmy wspólnie, bo będzie przypał.
Teraz, pająk.
Idę do was.
Dobra, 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 dobra. Ej!
Jeszcze łóżko.
Zalep, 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 zalep.
Zalepiam, zalepiam.
Ty nie zasługujesz, żeby tu
Dobra.
Dobra, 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 czekaj, czekaj.
być.
Mogę dać wam kotlecika.
Dobra, odsuńcie się, odsuńcie się, bo zaraz będzie wybuch!
Wypadł.
Dobra, dobra, dobra,
Wypadł, wypadł.
Odsuń się!
dobra, dobra.
Pika cały czas!
Kurde się. Nie.
Pik, pik.
Nie.
O, 3, 2, 1.
Trzy.
Dobra, błagam, zamykam oczy, proszę nie!
Proszę.
Proszę nie, nie, błagam, błagam!
Bardzo was lubiłem.
To jest koniec!
To koniec.
Nie! O, panowie!
Ty, co się stało?
Coś... O, jak tu
Nie wiem, jest
Pająk.
śmierdzi, nie mogę. Ile my spaliśmy?
dziwnie.
To była... Co to? Co to był za dźwięk?
Pająk, co się stało, ty?
Chłopaki, chłopaki.
Co to był za dźwięk?
Co jest, coś? O kurde, ej, widzisz, co się stało tu?
Nie wiem, dziwnie się czuję.
Czekaj, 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 czy my byliśmy w hibernacji? Czemu ty zmieniłeś całą bazę?
Coś ty zrobił?
Ta, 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 ta. Macie zbroję, żebyście byli uzbrojeni.
Jak było?
Ej, ej, czy my nie żyliśmy przez długi czas?
O kurde.
Weźcie mlecze.
Czemu on tak zmienił bazę?
Ej, Lolo! Lolo, Lolo, ile my mamy lat teraz?
Mlecze są fajne. Ja mam 12.
Nie, nie, to jest jakiś, czekaj, on nas...
Co? Nie, nie, pająk, czekaj, nie wchodź tam.
Co tu się dzieje?
To może być popka, on coś knuje.
A może wyjdziemy stąd może, co?
Czemu... Czemu tu jest... Czekaj.
Zobaczymy jak się...
Jak wyjdziemy, kurde?
No
Co?
Poczekaj, poczekaj, bo mi się to nie podoba, bo mi się to nie podoba.
jakoś... Ale co?
Dlaczego? Dlaczego ty tu tak zmieniłeś, a nas nie obudziłeś, a my tam...
No bo wy się tak słodko spaliście, wystraszeni. Ogólnie to zemdleliście. Bo to było tak...
Ty, to są jakieś jaja, ej.
Nie, ja muszę wyjść, ja muszę zobaczyć, jak moje palionowo wygląda, błagam.
Nie, ja muszę stąd też wyjść.
Wy ogólnie zemdleliście.
Chodźcie, chodźcie zobaczyć, jak palionowo wygląda. Ja mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, proszę.
Chodźcie, bo ja nie wytrzymię zaraz.
No dobra.
Co ty zrobiłeś za tutaj tego? Co to jest?
Co? No nic. O, wyjście mamy, chodźcie.
O, nie mogę.
Zobacz, weź mi to wytłumacz lepiej, bo zaraz nie wytrzymię.
No co?
Pokaż mi to.
Ale co mam tłumaczyć?
O kurde.
Przecież ja nic nie zrobiłem.
O kurde.
Co to jest?
Dobra, nie. Ej, to faktycznie kurde się stało.
Widzowie, ja wam powiem tak.
<laughs>
To jest koniec Palionowa.
To jest koniec.
I chodź, chodź zobaczyć, jaka jest dziura tam.
Ej, gdzie jest Dave?
Co to jest za napis, trollolo?
A gdzie jest Dave? Jaki trollo?
Chodź zobaczyć, bo ja właśnie nie wiem, czy Dave żyje, trzeba go odnaleźć.
Dave żyje?
Ej, chłopaki!
Czemu się napis wyświetlił trollololo?
Ej, czekaj, czemu ten głupek
Chłopaki!
Ej, czemu tu jest bomba dalej?
się śmieje? Ej, czemu ten głupek się śmieje, kurde, pająk?
Chłopaki!
Czemu tu jest bomba dalej? Czas 20...
No bo...
Ona nie wybuchła?
<laughs> Ona jest pusta w środku.
Ty. Co, czemu?
Co?
No,
No, czemu słyszę?
Aha.
no bo to był taki...
Dobra, nie.
<laughs>
Dobra.
No nie, nie mów, że prank.
No trollololo.
Pająk.
Nie, nie, to nie jest prank. Dlaczego tak wygląda palionowo?
Troll. No bo masz teksturpaka. Wgrałem ci, jak
Pająk, trzymaj mnie.
Jak wgrałeś?
spadliście.
Co się stało, Bolo?
No wgrałem ci teksturpaka. No teksturpaka.
Trzymaj mnie, bo nie wytrzymię.
On...
Kurde, zginiesz teraz, coś ty zrobił?
No Lolo, czemu ty robisz takie trolle? To nie są fajne trolle, to ja myślałem, że to jest nasz koniec życia.
To nie jest w ogóle śmieszne, kurde.
Teraz znajdź Dave'a.
Patrz to, kurde.
Dave, teraz masz tego teksturpaka i on będzie przerażony. Ja nie wiem, jak my go znajdziemy, Lolo.
Zaraz do niego zadzwonię, powiem mu, że wszystko dobrze.
To są złe pranki, no takich... Nie, nie, widzowie.
No dobra, dobra.
To nie są pranki w ogóle.
To był taki prank mocny, ja nie mogę.
Przecież to, patrz, jak to wygląda.
No ja, no normalnie, no.
No kurde, ja myślałem, że to jest koniec, nie?
Patrz, zwierzęta, to jest krowa?
Ej, ja niszczę bombę.
Ej, co to jest, kurde?
Ja nie wierzę, to jest Jak ty to tak zmieniłeś?
Jak to wygląda?
No bo moje owce są mądre, one na to wpadły, nie ja.
O, nie mogę. Nie, nie, błagam, błagam.
Nie, ten Nowa to jest taki kurde głupek.
Nie, weź to zmień, póki Dave se krzywdy nie zrobi.
No dobra, już to zmieniam, zaraz usuwam z serwera.
Przecież to jest tragedia.
No dobra.
Błagam, zmień to, bo ja nie odnajdziemy Dave'a, niech Dave widzi, że jest wszystko w porządku.
Zdech pewnie jest zakopany pod ziemią.
Ej, nie spodziewałem się, że to będzie, widzowie, troll. Napiszcie, czy wy się tego spodziewaliście.